Hej, cześć, siemano wam wszystkim, witam was bardzo serdecznie w kolejnym takim trochę audiologu, troszeczkę mamy tutaj zapowiedzi, mm, tak jakby, nie wiem, no wasz wybór, tak, i małe będzie pytanko do was pod koniec, tak więc zapraszam do wysłuchania e, całego mm, tegoż filmika, filmiku, tak. Słuchajcie, chcę wam zaproponowa- zaproponować, może tutaj przełączyć tak, żeby nie było tutaj na stronę facebookową w ogóle. Mm, chcę wam zaproponować trzy opowieści, trzy, no, książki. No, nie wiem, czy to można nazwać książkami. To są po prostu pewne opowieści, um, które um, mogłyby wam się, myślę, spodobać e, i które um, wprowadziłyby troszeczkę różnorodności do tego kanału, bo owszem, mówiliście, niektórzy tam pisali, e, że, że wolą się skupić na jednej książce i w ogóle spoko. Oczywiście, słuchajcie, to nie jest tak, że jak ja coś, jak ja prześlę teraz kolejną książkę, czy tam, no mówię, kolejne opowiadanie, to wy musicie tego słuchać. No, wy sobie wybieracie to, co chcecie, tak? Różnorodność kanału jest tylko i wyłącznie po to, żeby się po prostu też ktoś nowy zainteresował, bo kogoś może na przykład, nie wiem, ktoś może nie lubić, nie wiem, Skyrima albo er pe gów, no wiecie, różni są ludzie, nie? I, i albo, albo nie wiem, gubi się w, w, w jakiejś bardziej zaawansowanej, nazwijmy to, książce, więc może chce coś lżejszego, przy okazji fajnego. E, Więc pomyślałem, że warto także zabrać się za kolejną książkę. Nie ben... Już z góry mówię, że cokolwiek wybierzecie, nie będzie to długie. Będzie to miało może, nie wiem, maksymalnie pięć odcinków, więc to nie jest nic zobowiązującego, a także mam dla was małą, że tak powiem, niespodziankę, ponieważ wy też podsyłacie mi swoje opowiadania i też jest, no, są mocne pozycje, które na pewno się na kanale znajdą. Więc tak. E, oczywiście ankieta jest już w opisie, więc jeżeli chcecie, to to możecie zagłosować, ale no ja wam wolę streścić, co tu w ogóle jest w tych trzech opowieściach do wyboru. Chociaż macie cztery do, do wyboru opcje, no ale wejdziecie, sami zobaczycie. Więc tak, pierwszy, mm, pierwsze opowiadanie według mnie jest to najfajniejsze z tych wszystkich, które macie tutaj, które będą zaprezentowane. Pamiętnik obiektu osiemnaście, osiemnastego, nie wiem jakkolwiek to przeczytać. Jak pewnie już widzicie tutaj po stronie, jest to wszystko w klimatach Assassin'a Creed'a. Um, dla mnie gra bardzo świetna, którą po prostu lubię, dlatego też może to mi wpadło w oko.
Jeszcze się nie kontaktowałem z żadnym z, z w ogóle z autorów tych tekstów. Nie wiem, czy nawet będę miał możliwość, mam nadzieję, że tak. Aczkolwiek myślę, że się nie obrażą, jeżeli byśmy, bym to zaczął czytać. Wracając w ogóle do tematu, bo trochę odbiegłem. Jest to, jak sama nazwa wskazuje, pamiętnik. Mamy tu wszystkie dni opisane. To są krótkie, no wiecie, nie wiem ile by to trwało, no. To jest naprawdę trzy cztery odcinki może. Aczkolwiek jest to naprawdę świetne opowiadanie, świetnie napisane. Już to nieco sobie przeczytałem i naprawdę warto. Jeżeli lubicie, lubicie Assassin's Creed'a, jeżeli chcecie bardziej się poszerzać w tym kierunku, jak najbardziej polecam wybrać te, te opowiadanie. Jak mówię, nie jest długie, nie jest zobowiązujące, a można się naprawdę czegoś fajnego tutaj, coś fajnego przeżyć. Druga, drugi to, drugi typ, tak, to kryminał. E, Jak nazwa tutaj, prawda, mówi, coś z serii Nocna Twórczość. To jest jakby pierwsza część, są cztery części. Kryminał jak kryminał. Ja tam kryminały nawet lubię, aczkolwiek czasami się w nich gubię. O, trochę się zrymowało. Um, tak to się prezentuje. To jest takie sobie długie, nie? To ma, jak mówię, cztery, cztery części. Pewnie to jeszcze będzie mm, dalej kontynuowane, więc na pewno będę to śledził. Nie zagłębiałem się jakoś super w ten tekst, aczkolwiek jak, mów, jak już tam wspomniałem przy poprzedniej opcji, to też, no to nie jest tuzinkowa, nie, nie tuzinkowa sprawa z tym, no. <laughs> Nie wiem, jak, jak to wdrożyć, wdrą, wdrążyć w zdanie. Matko, ale ja się dzisiaj strasznie zwieszam jakoś. No nieważne. W każdym bądź razie to tak myślę troszeczkę podchodzi, nie wiem, troszeczkę fan, fantastyczno-kryminalnie. Nie wiem, no ja to tak, ja to tak odejmuję, o, odbieram, o. Mm, aczkolwiek myślę, że, że warto się z tym by zapoznać, bo jest też no, ciekawym, ciekawym kryminałem jest to po prostu. No i ostatnie, to jest książka przygodowa. Jak na, przepraszam, tu z całym szacunkiem dla autora i w ogóle, e, aczkolwiek według mnie jest to najsłabsza pozycja. Mm, jest to opowieść o trzeciej wojnie światowej. Um, to ma chyba cztery rozdziały tutaj napisane. Nie są one drugie, długie, przepraszam. E, Wam tu pokażę, prawda? To jest pierwszy rozdział, to jest drugi, to jest troszeczkę dłuższy. E, trzeci, czwarty i koniec. Mam nadzieję, że to będzie kontynuowane. E, Jest naprawdę ciekawe, aczkolwiek nie powala specjalnie na, kol- na kolana, tak? Ale można, można sobie jak najbardziej się z tym zapoznać i, i przeczytać, bo jeżeli lubicie klimaty, to jest takie dla mnie trochę post-apo pomieszane z, nie wiem, z, no może z przygodówką w klimatach wojennych i tak dalej, no. Takie troszeczkę pomieszanie z poplątaniem, pewnie się nie znam <laughs> i, i pewnie, pewnie źle to określam, aczkolwiek ja to tak odczuwam, odbieram, więc, więc wam mówię. Um, no i to jest numer trzy. A teraz małe pytanie do was. Um, słuchajcie, bo um, zauważyłem, że ten y, audiolog y, bardzo wam się spodobał. To ma sto trzydzieści wyświetleń ponad, tam ponad trzydzieści, chyba trzydzieści trzy łapki w górę. To jest wow, naprawdę to jest świetne, że, że wy tak, tak, że tak, że tak wam się to spodobało. E, I dziękuję bardzo serdecznie. I teraz właśnie to pytanko, czy byście chcieli więcej takich audiologów? To znaczy, żeby czasami robić na przykład taki dzień, że zamiast audiobooka byłby jakiś audiolog. Ja mam naprawdę wam wiele do powiedzenia, wiele do podziękowania, wiele do zaprezentowania. Pamiętajcie, że to jest świeży kanał. My się tu ciągle będziemy rozwijać. <clears throat> I e, ja bym chciał się naprawdę z wami fajnie, fajnie kontaktować. Także mam teraz możliwość za pośrednictwem Facebooka. E, Tutaj macie tutaj, prawda, zakładkę strona na Facebooku. Albo w tym audiologu, jeżeli ktoś nie widział. To jest, tak ono właśnie wygląda. Nie jestem tu zalogowany, aczkolwiek no trudno. Nie jest to jakoś wiele postów, ponieważ no tak naprawdę ta, ta strona ma parę dni. Um, banner jest taki, no, żeby był tak naprawdę. Przepraszam za to, jest zrobiony w dwie minuty, ale ja to poprawię prędzej czy później. E, tu, tutaj macie możliwość większą troszeczkę niż na YouTubie, jeżeli chcecie coś napisać i tak dalej, ponieważ bardziej tu ogarniam te wiadomości. YouTube, jak mówię, już mówiłem w audiologu, strasznie to pokopał. Albo mi przychodzi to na maila, albo mi to przychodzi przez Google Plus, albo mi to przychodzi na, na właśnie na YouTube'a, ale to jest tak schowane, że po prostu, żeby się do tego dokopać, to, to jest jakaś totalna masakra. Więc zapraszam tutaj na Facebooka. Oczywiście także macie link w opisie. Dobrze, siedem minut, trochę bardziej się rozgadałem. Um, tak więc wybierajcie albo pamiętnik e, obiektu osiemnastego, albo coś z serii Nocna Twórczość, rozdział pierwszy, no i później będziemy oczywiście dalsze, albo ym, jest to ogólnie uniwersum Metro dwa tysiące trzydzieści trzy, Cień Tuneli, e, tak to się nazywa ładnie, więc mm, zapraszam do głosowania. Czwarta odpowiedź, jakby ktoś już nie zobaczył, jakby ktoś jeszcze nie widział, tak, to jest, że wybór, że, że nie chcecie żadnej nowej książki, bo tak też może się stać, aczkolwiek na pewno coś nowego się jeszcze pojawi, e, brzydko mówiąc, bez waszej wiedzy, ponieważ, no, ponieważ tak. Przepraszam, na chwilę znikłem. Tak więc e, wracając, e, wybierzcie i tak dalej, wbijajcie na Facebooki, e, oglądajcie, słuchajcie i powiedzcie, czy chcecie więcej audiologów. Tak, to było na tyle. Na razie. Hej, hej, hej.